Witam Was wszystkich. Tutaj mój stary sprzęcik oraz troszkę zakurzona karta 660 Ti Asusa. A tu nowy sprzęt, nowiutki. Dobra, czekajcie. Odpakuję. No, więc po rozpakowaniu mamy tutaj do dyspozycji 970, ale to nie jest zwykła wersja. Jest to wersja, nie wiem czy będzie widać. Jest to wersja Black. Troszkę droższa niż te pozostałe. Kupiłem ją za 1669 zł, jeżeli się nie mylę. I tu mamy samą kartę. Czekajcie. O, dosyć duża. Powinna wejść bez problemu. Złącza. W końcu jest ich znacznie więcej. Z tego DVI jeszcze skorzystam. No i kabelki. Wszystko pięknie, ładnie. Zasilanie. Tutaj mamy. No wiadomo, jest to ładnie zalakowane. Kurczę, wszystko ekstra. Ficuś glancuś. Co najważniejsze, co mnie bardzo interesowało, to dostałem, oczywiście załapałem się w promocji, można powiedzieć, czyli będzie Wiedźmin Trójka, no i Batmanik. Batmanika nie wiem, co zrobię z nim, ale Wiedźmina na pewno będę odpalał. Także zobaczymy za chwilkę, jak to spakuję. No i po montażu. Nie, no nie wiem, chyba może z minutkę się troszeczkę męczyłem, bo nie chciało mi to wyskoczyć z tego bolca tutaj, z tego PCI. Ale jak widzicie, wszystko cycuś glancuś. Trochę mam tam nieład artystyczny. <laughs> No, ale wszystko działa. Black naprawdę się ładnie prezentuje. Zmieścił mi się do tej obudowy, można powiedzieć, no na styk. Mi tu wchodzi chyba 30 cm, także jakbyście kupowali do Zalmana Z11, no to tak to będziecie mniej więcej mieli. No a co z moją bardzo dobrą kartą, na którą nie mogę naprawdę narzekać? Oczywiście pójdzie na sell. Myślę, że jeszcze z 6 stówek za nią zgarnę. I oczywiście to wszystko w maju, bo jak ktoś będzie oglądał filmik za pół roku, stwierdzi, cholera, 6 stów. Chociaż kto wie, te karty dosyć długo znaczy się trzymają cenę, więc nie będzie z tym problemu. Dobra, no i co? Oczekuję Wiedźmina, nie?